Ostatnio przeprowadzając pomiary akustyczne, dowiedzieliśmy się, że moje pomieszczenie ma problemy. Ma dużo problemów. Największym z nich jest zbyt wysokie RT60. Dlatego dziś omówimy najłatwiejszy i najtańszy sposób walki ze zbyt długim czasem pogłosu. Absorbery są to ustroje akustyczne, które mają za zadanie zamianę energii kinetycznej fal dźwiękowych w energię cieplną. Dzięki odpowiedniemu ustawieniu ich w swoim pokoju będziecie w stanie znacząco poprawić jakość dialogów i ogólne wrażenia odsłuchowe. Zastanawiając się nad adaptacją swojego pomieszczenia, pewnie spotkaliście się z najróżniejszymi rodzajami absorberów. Od takich prostokątnych paneli, aż po maty wygłuszające z wybrzuszeniami w kształcie piramidek. Jeżeli podoba Wam się wygląd piramidek na ścianach i planowaliście użyć te elementy w swoim pomieszczeniu, to niestety mam dla Was złą wiadomość, ponieważ nie sprawdzą się w Waszym kinie. Wynika to z ich słabego współczynnika pochłaniania, a jest to najważniejszy parametr, na który musicie zwrócić uwagę przy zakupie absorberów. Jego zakres wynosi od 0 do 1, gdzie 0 oznacza całkowite odbicie dźwięku, zaś 1 całkowite pochłonięcie. Ci z Was, którzy oglądali poprzednie odcinki poświęcone adaptacji akustycznej oraz pomiarom, wiedzą, że nie ma pomieszczeń idealnych. Nawet używając zasady złotego podziału przy budowie pokoju, będziecie musieli okiełznać wiele fal stojących i najbardziej problematyczne będą te w niższym zakresie częstotliwości. Wybierając taką 5-centymetrową, czyli dość grubą piankę, możecie zauważyć, że jej współczynnik pochłaniania osiąga dobre wartości przy częstotliwościach powyżej 1000 Hz. A przecież po pomiarach wiemy, że w moim pokoju, jak i pewnie w wielu z Was, problemy zaczynają się przy niższych częstotliwościach, więc nawet gdybym okleił całe pomieszczenie tą pianką, nie poprawiłbym znacząco akustyki. Wykres, który przed chwilą widzieliście na ekranie, był wykonany dla pianki 5-centymetrowej, a często można spotkać aukcje z dużo cieńszymi wersjami. Swoją drogą, chciałbym pochwalić wszystkich sprzedawców, którzy zadali sobie trud i wrzucili wykres, a nie nawijają makaron na uszy pięknymi zdaniami i hasełkami, które można spotkać w wielu aukcjach. Nasz 2-centymetrowy panel redukuje echo i pogłos w różnego rodzaju pomieszczeniach, takich jak pomieszczenia mieszkalne, biurowe, sale konferencyjne, sale wystawnicze, studia nagrań, sale kinowe czy teatralne. I to wszystko za jedyne 19 zł. Tylko dziś oferta specjalna. Przy zakupie 4 paneli dostawa gratis. Jeżeli nie chcecie wyrzucać pieniędzy w błoto, powinniście skorzystać z ofert takich firm jak zagraniczne GIK czy polskie Mega Acoustic lub Addictive Sound. W ofercie tych sklepów możecie znaleźć panele o grubościach 6 lub 11 cm. Porównajmy więc sobie wykres 5-cm pianki piramidalnej z absorberem 6 cm. I od razu możecie zauważyć, że w przeciwieństwie do pianki panel o grubości 6 cm pozwoli Wam zająć się niechcianymi częstotliwościami od 150 Hz w górę. Ale jeżeli naprawdę chcecie uderzyć w te niskie częstotliwości, będziecie musieli zainteresować się panelami o grubości 11 cm, Wtedy dosięgniecie te najbardziej niepożądane częstotliwości poniżej 100 Hz. Niestety, jest jeden delikatny problem. Takie panele to koszt ponad 300 zł i chcąc zaadaptować całe pomieszczenie, musimy się przygotować na dość spory wydatek. Zastanówmy się więc, czy można zrobić to taniej.
Na pewno, na pewno.
W tym celu przechodzimy do drugiej części materiału przeznaczonej dla wszystkich, którzy mają trochę wolnego czasu oraz miejsce do majsterkowania i zdolności manualnych. Budowa panelu to nic trudnego. Powstało na ten temat wiele różnych materiałów, jednak moim zdaniem brakuje w nich kilku informacji. Po pierwsze, wiemy, że powinniśmy użyć wełny mineralnej, ale nikt nie mówi, dlaczego profesjonalne firmy często korzystają z Isover PT80, która kosztuje 4 razy więcej niż Rockwool Rockslab Acoustic. Żeby to zrozumieć, trzeba porównać wykresy obu materiałów lub poznać ich współczynnik oporności przepływu. Niestety, ja nie mogę znaleźć potwierdzonych danych na stronie producenta, ale na forach pojawiły się wartości 38 tysięcy dla PT80 oraz 9 tysięcy dla Rockwoola. Mając te dane, możemy wejść na stronę Acoustic Modelings i porównać oba materiały. Jak widzicie, droższa wełna ma bardziej linearny wykres i lepsze działanie przy niższych częstotliwościach. Wynika to z jej większej gęstości i twardości. Dlatego profesjonalne firmy używają tego materiału. Ale jeżeli nasz budżet jest bardzo ograniczony, pamiętajcie, że lepszy wpływ na wasze pomieszczenie będzie miało zawieszenie 8 paneli z tańszej wełny Rockwool niż dwóch z droższej PT80. Dodatkowo, jeżeli mamy trochę więcej miejsca na umieszczenie paneli, możemy dołożyć dodatkowe 5 cm tańszej wełny i zauważyć, że wykresy w dolnych częstotliwościach się pokrywają. Nawet jest lekka przewaga Rockwool. Drugą nieporuszaną kwestią jest tył takiego panelu. Często dla wzmocnienia konstrukcji panel zamykany jest płytą HDF czy MDF. Uważam, że jest to błąd, ponieważ odsuwając panel od ściany lub sufitu możemy zyskać dodatkowe wygłuszenie w niższych częstotliwościach. Wracamy do strony i wybieramy tą samą wełnę o tej samej grubości dla obu wykresów, czyli przykładowo Rockwool o grubości 5 cm. Jeżeli zamiast zabudowy i zamocowania absorbera bezpośrednio na ścianie użyjemy dystansów i pomiędzy panelem i ścianą lub sufitem stworzymy 5 cm przestrzeń, uzyskamy dużo lepszy wykres i właściwości bliskie użyciu podwójnej ilości materiału. Oczywiście to, czy kupujecie panele, czy będziecie je budować sami, zależy tylko od Was. Wiadomo, że firmy zajmujące się tym na co dzień zrobią to dokładnie i panele pewnie będą wyglądały bardziej profesjonalnie. Jeżeli chodzi o mnie, ja będę budował panele sam. Po pierwsze, mam wszystkie potrzebne narzędzia. Po drugie, mogę wykonać panele o niestandardowych wymiarach, co będzie konieczne w niektórych miejscach. Po trzecie, nie oszukujmy się, budowa kina jest droga, więc trzeba szukać oszczędności. A jaka byłaby cena panelu wykonanego przez nas? Powiedzmy, że chcemy zbudować panele o wymiarach 120 na 60 cm i grubości 10 cm i zrobimy to z najdroższych materiałów, czyli do budowy wybierzemy sklejkę 1 cm o wymiarach 120 na 80, która kosztuje 158 zł w Castoramie. Z niej jesteśmy w stanie wybudować pewnie dwa, może trzy panele. Do tego kupujemy paczkę wełny PT80, która kosztuje około 280 zł.
i jesteśmy z niej w stanie wykonać 4 panele. Geowłóknina, którą użyjemy w celu zabezpieczenia wełny przed pyleniem, to koszt około 10 zł. Tkanina transparentna, wykończeniowa na jeden panel to około 15-20 zł. Do tego potrzebujemy oczywiście śruby, zszywki, klej i to będzie kosztowało około 10 zł na panel. Podsumowując, nie szukając żadnych promocji, jesteśmy w stanie zbudować panel o wymiarach 120 na 60 na 11 za 184 zł. Jeżeli użyjecie tańszych materiałów, czyli płyty OSB zamiast sklejki i wełny Rockslab zamiast wełny PT80, myślę, że spokojnie zmieści się 70-80 zł za panel. Mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. W opisie wrzucę linki do strony Acoustic Modelings oraz do bloga, którego autor porównuje różne rodzaje materiałów absorbujących i wśród innych parametrów podał tam też współczynnik oporu przepływu, który nie jest naprawdę zbyt łatwy do znalezienia. Do zobaczenia w kolejnym materiale za 2 tygodnie, w którym postaram się omówić budowę oraz zastosowanie dyfuzorów. Pozdrawiam.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens.